Łajza, kotka, osiedlowa łajza jest białoprążkową pięknością ze skłonnością do flirtów. Przez te swoje okrągłe oczy, które mruży na 100 sposobów, ma fanki w każdej klatce. No i te fanki zostawiają jej miseczki z kocim jedzeniem w okolicach drzwi. Łajza jest trochę puchata i trochę grubawa. No i gubi białe kłaczki, kiedy akurat zajrzy do mnie, na moją miseczkę, to jest w mieszkaniu tak, jakby stacjonowały tu białe renifery świętego Mikołaja. Łajza lubi sobie od czasu do czasu gdzieś pomieszkać. Wysiaduje wtedy fotele, poduszki, zna przyjemne uczucie usadawiania się centralnie na klawiaturze. Nie musi być czyjaś. Nie musi być czyjaś, żeby traktować w ten sposób różne klawiatury i różne mieszkania. I różne miseczki. Kiedy już sobie pomieszka, pomruczy, naje się i nałasi, bo to też lubi, mistrzynią jest łaszenia. Gotowa jest, żeby wyruszyć w swój świat. Staje pod drzwiami i żadne miejskie obyczaje nie są w stanie jej przekonać, że nie. W końcu ktoś jej otwiera, wychodzi, schodzi po schodach uważnie, nieśpiesznie, kilka pięter w dół, nie wierzy windom. I tak melduje się pod blokiem. I nawet się nie obejrzy za siebie, miękko sunąc do swoich spraw, bo życie na zewnątrz jest wymagające i twarde. Samochody po parkingu jeżdżą jak szalone, więc łajza posiada ten instynkt, który pozwala jej przeżyć spotkanie z samochodami, z psami, z dzieciakami na miękko. Wolna jest poza tym. Wolna, bystra i ładna. Przepis na dobre życie. Tyle się muszę jeszcze od tej łajzy nauczyć. Tyle się jeszcze muszę od tej łajzy nauczyć.